Czy prywatny detektyw może dostarczyć dowody, które zadecydują o wyniku procesu sądowego? To pytanie zadaje sobie wielu ludzi rozważających skorzystanie z usług detektywa. Odpowiedź nie jest prosta i kryje w sobie wiele pułapek prawnych. Największym mitem jest przekonanie, że detektyw może stosować te same metody co policja. W rzeczywistości detektyw nie ma uprawnień do przeszukiwania cudzej własności, instalowania podsłuchów bez zgody stron czy żądania dokumentów od instytucji publicznych. Każde z tych działań stanowi przestępstwo zagrożone karą pozbawienia wolności. Co więcej, dowody zdobyte w ten sposób nie tylko nie będą przyjęte przez sąd, ale mogą narazić zleceniodawcę na odpowiedzialność karną. Kolejną powszechną pomyłką jest założenie, że wszystko, co detektyw udokumentuje, automatycznie trafi na salę sądową. Kodeks postępowania cywilnego jasno określa, jakie dowody może przedstawić sąd. Materiały zebrane przez detektywa muszą zostać wprowadzone do sprawy przez uprawniony podmiot, adwokata, radcę prawnego lub samą stronę postępowania. Sąd może odmówić przyjęcia dowodu, jeśli został uzyskany z naruszeniem prawa lub godności człowieka. Wbrew pozorom, detektyw ma jednak szerokie możliwości legalnego zbierania informacji. Może prowadzić obserwacje w miejscach publicznych, fotografować i filmować zachowania osób na ulicy, w parkach czy przed budynkami. Ma prawo przeprowadzać wywiady z osobami, które wyrażą na to zgodę, oraz analizować informacje z publicznie dostępnych rejestrów: Krajowego Rejestru Sądowego, Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej czy baz danych o nieruchomościach. Szczególnie cenne są dowody zebrane w sprawach rozwodowych. Detektyw może udokumentować romans przez obserwacje w miejscach publicznych, sfotografować wspólne wyjścia czy nawet pobyty w hotelach, jeśli dzieje się to w przestrzeni dostępnej dla każdego. Takie materiały są często kluczowe przy podziale majątku małżeńskiego, szczególnie gdy jeden z małżonków twierdzi, że związek rozpadł się z innych powodów. W sprawach gospodarczych detektyw może zweryfikować wiarygodność kontrahenta, sprawdzić jego rzeczywistą sytuację finansową na podstawie publicznych danych czy odnaleźć ukrywane aktywa. Może też zlokalizować świadków wypadków drogowych lub innych zdarzeń prawnie istotnych, którzy uciekli z miejsca zdarzenia lub których tożsamość nie została ustalona. Istotną kwestią jest dopuszczalność nagrań audio i wideo. Detektyw może nagrywać rozmowy, w których sam uczestniczy, bez informowania o tym drugiej strony. Nie może jednak nagrywać rozmów innych osób bez ich wiedzy i zgody. Nagrania wykonane w ten sposób są niedopuszczalne jako dowód sądowy i mogą skutkować odpowiedzialnością karną za naruszenie tajemnicy komunikowania.
Warto wiedzieć, że materiały zebrane przez detektywa podlegają ocenie sądu pod kątem ich wiarygodności. Sąd może zażądać wyjaśnień dotyczących sposobu ich pozyskiwania, czasu i miejsca dokumentowania faktów oraz tożsamości osób zaangażowanych. Detektyw może zostać wezwany jako świadek do złożenia wyjaśnień dotyczących swojej pracy. Kluczem do skuteczności działań detektywistycznych jest współpraca z wykwalifikowanym prawnikiem już na etapie planowania działań. Prawnik może określić, jakie informacje będą przydatne w konkretnej sprawie i w jaki sposób należy je pozyskać, aby były dopuszczalne jako dowód. Może też doradzić, które działania mogą narazić na odpowiedzialność prawną. Pamiętaj, że licencjonowany detektyw działa w ramach ściśle określonych przepisów prawa i jego możliwości, choć szerokie, mają jasne granice. Dowody przez niego zebrane mogą być decydujące dla wyniku sprawy, ale tylko wtedy, gdy zostaną pozyskane zgodnie z prawem i właściwie przedstawione sądowi.